Dobry wieczór i dzień dobry. Nie jestem na 100% pewien, ale wydaje mi się, że udało mi się rozwiązać jedną zagadkę związaną z Kdenlive, który nie za bardzo chce współpracować z plikami VOB. To są takie, które stosuje się do kodowania odcinków wideo na płytach DVD. I w zasadzie te pliki można sobie osobno pościągać po prostu z płyty i oglądać
Proszę. O, on znalazł swoją zabaweczkę. O! <laughs>
VLC, ale jak się próbuje coś z nimi robić w Kdenlive, to zaczynają się problemy. Nie pokazują się całe te rzeczy, tylko fragmenty i jest to dosyć upierdliwe. Ale co zauważyłem, że można odpalić taki programik, który jest Video Tools WinFF i tutaj załóżmy tak, tutaj jest jakiś mniejszy plik i tutaj jak się ustawi MP4, tutaj MPG 4, MPG 720p i zrobi się convert, to przekonwertuje na MP4 i z tym formatem Kdenlive radzi sobie znacznie, znacznie lepiej i stwarza mniej problemów. Także mam nadzieję, że ta wiadomość się kiedyś może przyda. Na razie tyle, do usłyszenia, do zobaczenia jutro. Trzymaj się, cześć.